Dzień dobry, Szanowni Państwo, poprosiłem tutaj Państwa na spotkanie do S P Z O S Lubartów, ponieważ chciałem przedstawić nowego kierownika oddziału anestezjologii i intensywnej terapii, pana doktora Macieja Walczaka, który dołącza do naszego zespołu.
Witam serdecznie.
Od pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku obejmuje funkcję kierownika mm, tego jakże ważnego działu. Wiecie Państwo, no to jest duża zmiana jakościowa dla S P Z O S Lubartów, ponieważ e, oprócz tego, że pan doktor jest specjalistą anestezjologii, również e, <clears throat> jest jednym z niewielu anestezjologów, którzy dokonują, e, którzy znieczulają również pacjentów poniżej osiemnastego roku życia. My z panem doktorem Piotrem Chęciem, panem dyrektorem do spraw lecznictwa, obiecaliśmy <clears throat> na naszej pierwszej dużej konferencji, że będziemy w Lubartowie, w S P Z O S Lubartów będzie dobro, robił dobrą medycynę. No i chciałem Państwu też powiedzieć, że dotrzymujemy słowa właśnie między innymi tym tutaj e, transferem, który przechodzi do naszego, do naszego szpitala. Tak jak Państwu powiedziałem, to jest duża zmiana jakościowa, ponieważ e, <clears throat> otwieramy się na nowych pacjentów, na pacjentów poniżej osiemnastego roku życia, co też e, będzie bardzo dobre dla mieszkańców powiatu lubartowskiego. A poza tym też tutaj troszeczkę zareklamuję blog pana doktora, ponieważ pan doktor prowadzi swój, swój blog. Tutaj możecie Państwo też zapoznać się z informacjami dotyczącymi anestezjologii, tak, na czym, na czym to polega, jak to wygląda. A jeśli chodzi o tą zmianę jakościową, to również przełoży się na zmianę finansową, ponieważ, ponieważ tutaj dzięki temu, że budujemy nowy zespół anestezjolo-, anestezjologiczny, będziemy mieli większą, większe możliwości operatywy, więcej pacjentów <clears throat> będzie mogło tutaj być leczonych w S P Z O S Lubartów i myślę, że to też przełoży się na poprawę i finansów, ale i też poprawę jakości leczenia, bo przede wszystkim <clears throat> naszym celem jest ta dobra medycyna.
Ja rozpocząłem jako lekarz rezydent w Uniwersyteckim Szpitalu Dziecięcym. Tam przepracowałem osiem lat pierwsze. A oprócz tego mam doświadczenie, jeśli chodzi o pacjentów dorosłych, w zasadzie takie już dosyć szerokie, bo pracowałem siedem lat w Wschodnim Centrum Leczenia Oparzeń na intensywnej terapii oparzeń. Tam również miałem pacjentów pediatrycznych pod swoją opieką okresowo. No i pracowałem również do tej pory, zresztą pracuję w kilku szpitalach i powiatowych, i w Warszawie, gdzie teraz będę reorganizował tą pracę, żeby tutaj po prostu być na miejscu i robić dobrą robotę. Natomiast mam doświadczenie w zasadzie wszechstronne, także, także Nie boję się żadnych nowych wyzwań i mam nadzieję, że tutaj również jeśli chodzi o intensywną terapię, będzie można zrobić wiele dobrego, jeśli chodzi o nowe jakieś metody, które są uznane gdzieś tam, czy w Polsce, czy, czy w świecie jako takie uniwersalne dla pacjentów w ciężkich stanach. Także, także widzę duży potencjał i w zespole, który, który będzie i, i w tym, co można robić w szpitalu. Także dlatego się zdecydowałem. To może powie.
Nowi anestezjolodzy już są zatrudnieni od pierwszego marca. Część oczywiście naszej stałej kadry zostaje z nami, ale też będą nowi lekarze, którzy od pierwszego marca będą świadczyć usługi w S P Z O S Lubartów. Szanowni Państwo, to jest to, co mówiliśmy na samym początku, na pierwszej konferencji o rozszerzaniu świadczeń medycznych o nowe zakresy. Pierwszym takim krokiem jest pozyskanie ludzi, którzy mają oczywiście kompetencje do tego i będą potrafili to wykonać. Bardzo się cieszę, że pan doktor zgodził się podjąć z nami współpracę. To jest bardzo dla nas ważne i bardzo dobrze rokuje, jeżeli chodzi o rozwój świadczeń w naszym szpitalu. Mówimy o wszystkich zabiegach przed osiemnastym rokiem życia, których w tym szpitalu nie były robione. Oczywiście nie będą to zabiegi, e, które są zarezerwowane dla kliniki uniwersyteckiej. To też chciałbym odnieść się do tego, co mówiłem, że jest część świadczeń, które mogą być wykonywane w szpitalu powiatowym, a część takie, które muszą być wykonywane w szpitalu uniwersyteckim. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby część zabiegów chociażby ortopedycznych była wykonywana właśnie w szpitalu powiatowym u pacjentów przed skończeniem osiemnastego roku życia. Ci pacjenci zgodnie z systemem do tej pory byli przekazywani do Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego i tam musieli szukać pomocy, chociaż wszyscy doskonale wiemy, że piętnasto, tak, tak, w długich kolejkach czekali.
Czekali w kolejce, prawda?
piętnasto-szesnastolatek często jest postury osoby dorosłej, natomiast do tej pory w zespole anestezjologicznym nie było nikogo, kto miałby doświadczenie w znieczulaniu pacjentów poniżej osiemnastego roku życia, więc to jest ten nowy zakres, który pojawi się w szpitalu w Lubartowie.
Znaczy myślę, że też warto dodać też plany, jeśli chodzi o takie ambulatoryjne znieczulenia, na przykład do endoskopii, czy też są takie, no to w zasadzie jest teraz standardem, w, jest jednym z elementów pracy anestezjologa również taka, czy chirurgia jednego dnia, czy, czy znieczulenia ambulatoryjne właśnie do zabiegów e, na przykład endoskopowych, żeby były bardziej komfortowe i żeby można było ich zrobić sprawnie też więcej z korzyścią dla jak najwięcej, jak największej liczby pacjentów. No i myślę, że jeśli chodzi o intensywną terapię, to też jest duży, duży potencjał, żeby rozszerzyć możliwości, bo no ja pracując na, przez te siedem lat na O I T oparzeniowym miałem w zasadzie e, wspólnie z zespołem bardzo duże możliwości, jeśli chodzi na przykład o wykonywanie jakiejś bronchoskopii, o terapię nerkozastępczą, o monitorowanie hemodynamiczne. To są różne takie elementy, które normalnie w klinikach intensywnej terapii w całej Polsce funkcjonują, a tutaj też, też mogą, mogą się zadziać i mogą przyczynić się do tego, żeby ci pacjenci byli po prostu jeszcze lepiej leczeni i z jeszcze lepszym efektem. Także tutaj na każdym polu w zasadzie potencjał jest do rozwoju, co mnie bardzo cieszy.